Nic tu nie widać na tej tabliczce. Nieczynne kino. W miejscowości nie wiem jakiej. <laughs> Dobra, za chwilę będę w środku.
Jesteśmy na...
Sala kinowa.
Tak jest.
O kurde. Mogę wziąć tą latarkę. Idę po latarkę. Jesteś?
Cały czas.
<laughs>
Zwiedziłem toaletę, niestety nie znalazłem, no ale...
O. Jest ogrom.
Tak, tak. No to taki wiesz. Właśnie na tym polega to, że nam się teraz wydaje, że to jest tak nie wiadomo co, nie?
Patrz te.
Ale przecież w garnizonach, w Strągu też było takie kino, było takie kasyno może bardziej, nie? I wiesz, no czego nie można ukraść, no to jeszcze wisi, nie?
Ta, te żerandole.
To w ogóle była scena i ona oczywiście to jest...
Cinema 3D to nie jest.
Ale ekran gdzieś tam był, on był pewnie, nie? Tego już nie ma.
O, belki wycinają po trochę, <laughs> popatrz.
Natomiast zwracam Ci uwagę, bo na pewno chodziłeś za młodu do kina, nie wiem czy bo kino w Głuszycy to raczej było nieczynne, nie? Ale tam u Ciebie w Dzierżoniowie gdzieś, bo w Bielawie to pewnie nie, no były takie kina z takimi, wiesz, z takimi, zobacz, otworami, nie? Że projektory były przez takie otwory, nie? Charakterystyczne.
Tak, tak, no.
Oczywiście my tam pójdziemy.
No, no.
Tam spokojnie, my tam wszystko zobaczymy, tylko to się zaczyna już sypać, nie? O, tutaj jest jeszcze gorzej niż ostatnio.
Ta, nie było tego rok temu?
Nie, nie było, nie było.
Co ty?
Nie, nie było tak zawalone, wiesz? Bo tutaj widzisz, że cały system ten wentylacyjny, wszystko to jest, nie?
No. No.
Kurwa, to w ogóle nie ma zasięgu. Tu żadnej sieci nie ma żadnej.
Tak?
Ty oczywiście masz, no bo to wiadomo.
Teraz nie wiem jak sprawdzić, ale coś tam może mam.
Dobra, i teraz, żeby tam pójść, musimy przejść tutaj tak, jakbyśmy szli jak publiczność.
Rząd 6C. <laughs>
Wiesz, no były, na pewno były ławki czy siedzenia takie normalne, klasyczne, no tylko to oczywiście się nie ma prawa zachować, zwłaszcza że tutaj za 2 metry dalej mieszkają już ludzie, nie?
A co to za miejscowość?
To jest Kęszyca Leśna. O, tu była szatnia.
Pełczyca. Walcz, bo zostaniesz w tyle. <laughs>
Tak. No i tutaj masz taki hol charakterystyczny właśnie z takim...
Ta, to byłem tam od zewnątrz przed chwilą właśnie.
Tak, to po prostu fajnie wygląda.
Taki fajny, widowiskowy.
No. Kurwa, ujebane obiektywy to od razu masz, wiesz. No, tu już ograniczy zasięg, jesteśmy w górze. To sobie możesz zostać. Jebać miłość. Nie zabić. O, dzień dobry.
Nie za wiele tu zostało.
A pan to jak? Po schodach?
No tamtędy.
<laughs> To można robić eksperymenty metafizyczne.
No, nieźle.
No niestety, moja latarka nie jest aż taka mocna. To może baterie już są trochę. MTUD France. No, także tu była, nie muszę mówić, co to było, to był projektor.
Tak, tak.
<laughs> Zwróć uwagę, że z chłodzeniem.
No.
Takim, no bo to jednak lampy to swoje.
Tak, tak, tak.
Ja mam w domu projektor krótkiego rzutu, tak zwany, laserowy. Czyli on stoi tu, ściana jest tu, nie?
Mhm.
I on ma 230 watów, ale kurwa obraz ponad 150 cali, 4K. No i tu widzisz, tu były jakieś kable, rury, wiesz, no w takich rureczkach.
Dużo powyrywane tutaj już.
No bo kable to wiesz, to kable to jest towar, nie?
No, a tu szło. Szło tego.
No tak, nie? To wiesz, projektor ma dużą moc, nagłośnienie i tak dalej. No, Tomkowi się podobało. Powiem ci. Czekaj, ja spróbuję jeszcze tylko cyknąć fotkę na szerokim kącie, kurwa. O.
Tylko wiesz, to są takie resztki, nie? No bo tak naprawdę to jakbyś przyjechał po 90 tam powiedzmy trzecim roku, to byś wszystko zastał w miarę w lepszym stanie.
No na pewno, no.
Ale no. <laughs>